Hej, z tej strony Crossix i to jest Zagrajmy w Jak and Daxter The Precursor Legacy. To już jest szósty odcinek serii i w tym odcinku będziemy zwiedzać, eksplorować i przechodzić lokacje, czy też przechodzić lokacje w Precursor Basin. Więc bierzmy się do roboty. No jest to jedna z dość wyjątkowych lokacji, bo nie przemieszczamy się w tu normalny sposób, e, ponieważ będziemy używać tutaj przez cały czas zoomera.
That's one of those flying lurkers. He might have a power cell.
E, no i, i ta lokacja rzeczywiście może zająć chyba najdłużej z wszystkich, jakie są dostęp-, dostępne w tej grze. Bo to zależy od tego, jak dobrze będę prowadził, e, tego zoomera. Szkoda słów. Dobra. Jeden z zadań, jakie musimy tu wykonać, to jest przede wszystkim złapać latające larkery. Czyli te fioletowe cośki z pieluchą. Dobra, pierwszy złapany. Więc jedźmy dalej. Musimy na pewno też, e, te mole od, e, geolożki z-, do dziury zaprowadzić. Czy tam ich, e, nory. A, to też nie będzie do-, najprzyjemniejsza czynność do z-, wykonania. No i też wys-, trzeba potrzebować na pewno standardowe rze-, trzeba, tak, właśnie powiedziałem, trzeba pozbierać standardowe rzeczy. Czyli prekursor orby, parcele, scoutfly i tak dalej. Ech, no tak. Go się łapie w drugą stronę lepiej. Też na pewno będzie trzeba wziąć udział w wyścigu od, y, hazardzisty. Mm, i też jak mogliście zauważyć w-, wcześniej, są tu takie okręgi. Na razie są dostępne, dostępne tylko różowe, a po ukończeniu wyścigu z tymi różowymi okr-, okręgami, e, dostępny będzie, e, kolejny wyścig z niebieskimi. Za to dostaniemy, jeśli wykonamy to poprawnie, dwa parcele. E, plus kolejne parcele.
I've said it before, I'll say it again.
Mhm.
Avoid the dark eco boxes!
No przydałoby się tego unikać, Daxter, wiem. E, tak. O czym ja mówiłem? Na pewno jeszcze pozostałe parcele dostaniemy między innymi za, e, pozbycie się tych roślin dark, e, zrobionych z Dark Eco. Z-, I będziemy się tego pozbywać za pomocą zielonego eko, który ma specjalne zastosowanie, jeśli jeździmy na Zoomerze. Ale najpierw usko-, ukończmy wszystkie rzeczy w poprzedniej strefie, zanim zaczniemy tutaj wykonywać rzeczy z tej strefy.
E, Precursor Basin dzieli się na dwie strefy. E, tą tutaj pierwszą, gdzie są różowe kółka, e, czy okręgi, i tą z niebieskimi, czy turkusowymi. Chyba turkuso-, turkusowe to były raczej. Raczej, a na pewno. Ym, więc tak, pozostały jeszcze cztery mole. No chociaż szczerze to nie powiedziałbym, że to wygląda jak mol, a prędzej jak jakiś lis. I na jakiej zasadzie one działają, to ja nie mam zielonego pojęcia. Czy trzeba ich na-, je nakierować, czy one same skakują, bo sobie tak postanowią. Nie mam pojęcia, naprawdę. Dziwne te stworzenia są. Prawdopodobnie trzeba je nakierować, e, samemu, opo-, odpowiednio się poruszając, albo po prostu odpowiednio długo za nimi jeździć, ale raczej chyba to drugie. Pewnie można zauważyć też, że na nagraniach często mi się zmienia głos. Jeszcze się do końca nie wykurowałem, jeśli chodzi o tą chrypę, czy ten kaszel, ale na razie jest lepiej niż było wcześniej.
Let's go get our power cell from the geologist.
No, już wszystkie mole. Mm, co tu jeszcze pozostało? Pewno Scoutfly i te prekursor orby. To najpierw te prekursor orby. Scoutfly przy fioletowych okręgach i fioletowe okręgi.
One ring down, a bunch to go.
Mm. Więc tak, o czym to ja mówiłem? Mm, raczej sobie nie przypomnę. Teraz tu w lewo. Następny będzie w... Nie będzie w prawo od razu, tylko tu. Oj, oj, oj. Bo jeszcze timer się skończy. Zawrota. Bo nie chce mi się powtarzać tego kilka razy. Tym bardziej, że to są te łatwiejsze do wykonania. Coś mi chyba gra laguje, takie mam wrażenie. Albo nie jest tyle F P S-ów, ile powinno być. Ale to pewnie tylko moje zwidy. A może i nie. Już myślałem, że nie złapię tego. Uff. Bierzemy Power Cella i czyścimy lokację dalej.
Tak, tak, rzeczywiście mam wrażenie, że coś tu tak nie... Ten tego jest z tą grą. Dzisiaj. Hmm. O! <laughs> Pierwszy raz w życiu tak szybko złapałem tego lark-, te lurkera. Jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło tak, że postanowił zawrócić idealnie w, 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 uderzając we mnie, więc no. Ostatni lurker do pokonania, czy tam do złapania. I ten dziad jest tu. Teraz tylko jakąś ścieżką latał. Oho. Będziemy musieli go od drugiej strony wziąć, bo ta ścieżka jest trochę nieprzyjemna do sterowania. Tak będzie łat-, dużo łatwiej go złapać. Kolejny power cell do kolekcji.
Good flying! Those lurkers were no match for your Zoomer. That's one more power cell.
Mamy już czterdzieści jeden power celli z stu jeden, jakie trzeba zebrać w tej grze. Więc bierzmy się do roboty, żeby wszystkie pozbierać. Bo jeszcze trochę tego mamy. Teraz może zróbmy te zielone, nie, te roślinki. Dark Eco. Trzeba to zrobić szybko, ponieważ one odrastają po jakimś czasie, jeśli nie sz-, nie są nawożone. Więc zawrota po dodatkowe eko i z powrotem na pole. No mam nadzieję, że to będzie koniec już po tym przejeździe jednym. Chyba że gdzieś postanowi jakiś wyrosnąć akurat jak mi się jajko skończy. Co do najlepszych, najprzyjemniejszych rzeczy by nie należało. I ostatnie. Tak? Tak. Więc zbierzemy naszego czterdziestego drugiego Power Cella i ruszamy dalej.
You keep on impressing me. But then maybe it's just because I've got low expectations. Okay, your moment of gloating is over. Get on with it!
No jeszcze bym zleciał i tyle by było. Dobra, weźmy tego Scoutfly'a. I ostatni czeka nas na końcu tych skoków, które zaraz zobaczycie. Może nie pomijajmy tych prekursor orbów, bo jeszcze będę potem szukał pół godziny, gdzie ostatni się znajduje. No i teraz trzeba się przedostać do ostatniego Scoutfly'a. Nawrota po ostatniego prekursor orba. I bierzemy tego Power Cella w powietrzu. Więc jedyne, co nam zostało zrobić, to wziąć udział w wyścigu oraz ukończyć kurs, tor niebieskich okrągów, okręgów. Więc najpierw zacznie, więc zaczniemy od tego zadania.
There's the next ring.
Mam nadzieję, że nie będę musiał powtarzać tego, bo lubię czasami zmaścić to. Choć, czy mogę powiedzieć, lubię? <laughs> No, czasami się kończy to tak, że to zmaszczę w jakimś momencie. Ale to najgorzej jest jak na ostatnim kółku, jak się nie doskoczy. Ech. No to ja i moje szczęście. Więc miejmy nadzieję, że takie coś się tu nie wydarzy. I że ukończę to za pierwszym razem. Swoją drogą, do tej lokacji niekoniecznie potrzeba zoomera, chociaż do wykonania tego wyścigu z niebieskimi kółkami to jednak jest on potrzebny, bo jest kilka, jest ten zakręt, co tam trzeba wykonać, i czyli <clears throat> przy starcie lokacji, czyli tam, gdzie jest stanowisko od zoomera. A żeby wejść tutaj do tej lokacji bez zoomera, to trzeba się trochę namęczyć. Więc raczej nam czas upłynie na tym, żeby się tu dostać z powrotem i nie zdążymy zaliczyć tego okręgu w tym zakręcie na czas. Jeśli byśmy chcieli to przejść piechty. No i ostatnia rzecz została. Jeszcze się upewnię.
Tak, została ostatnia, ostatni parcel stąd do zdobycia. A przedostatni, bo ostatni dostaniemy od y, zoolożki. Nie, nie zoolożki. Od geodetki. Więc zacznijmy wyścig w Desmond Gorge'u. Oj, nie wziąłem Blue Echo, ale raczej zdążę na czas. Tylko żeby nigdzie się nie zaklinować, bo będę musiał powtarzać wyścig. Kolejne Blue Echo miśnięte. W sumie tak teraz myślę, jaką se-, za jaką serię by się wziąć po ukończeniu nagrywania Jacka pierwszego. I miałem plany przejść Jacka dwójkę.
Woo! We beat the record time!
Mm. I raczej na tym się skończy, że to będzie Jak dwójka następny. Chociaż propozycje możecie pisać w komentarzach. Oczywiście jeśli gra mi od-, będzie chodzić na tyle płynnie, że będzie szło ją nagrywać i grać jednocześnie. Więc jeśli oczywiście będę ją miał. E, na pewno też planuję jakieś gry na padzie, co będzie można grać. Tak jak na przykład Jak i Daxter, którego właśnie na padzie gram. Bo na klawiaturze to nawet teraz mi nie łapie klawiatury, bo pada w łapie. To na klawiaturze raczej bym się zajechał w tej grze.
Thank you for saving those molds. That's awfully good of you. Here's a power cell to help you out. Now I can get back to my research.
Więc to by były wszystkie Power Celle z Precursor Basin. Teraz weźmiemy jeszcze jednego, którego możemy kupić od niej.
Oh, you have the orbs. Here's a power cell we agreed upon.
I udamy się jeszcze pod lokację, w, w, gdzie zakończymy ten odcinek, czyli Precursor, e, nie Precursor Basin. E, jak to się nazywało? Lost Precursor City, którą będziemy przechodzić w następnym odcinku. Mogę nie wpadać do tej wody. No. Byłoby miło nie wpadać do niej, bo jeszcze się ryba znajdzie i znowu mnie pożre. <clears throat> Więc cóż, z mojej strony to by było tyle. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. I to na tyle w tym odcinku. Cześć, do następnego.